Omid, kochanie! Ty sukinsynu! Dlaczego mu nie pomogłeś?
Szwendacze gotowe na kolejny film? Mam nadzieję, że tak. Hej, cześć, siemano, ja jestem Anorek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii pod tytułem Kim jest? Moi drodzy, pod ostatnim odcinkiem wygrała bezkonkurencyjnie Christa, także chyba wydaje mi się, że chcieliście ją bardzo, ale to bardzo, dlatego że zmiażdżyła wszystkich rywali. Tam coś było o Arvo, ale wygrała właśnie Christa, także w tym odcinku będę się musiał oddać w całości właśnie jej. To, co robicie ostatnimi czasami ze statystykami, to jest po prostu szok. Te statystyki są tak piękne, że to po prostu masakra, także dziękuję wam z całego serducha, ale ktoś musi was motywować, także jestem pewien, żeby był jeszcze lepszy, gdybyście się postarali, także do roboty, każdy like i sub mega pomaga mi w rozwoju kanału, dziękuję ślicznie, was nic nie kosztuje, do roboty! Christa to 20-letnia kobieta pochodzenia afrykańsko-amerykańskiego, czyli mamy jakieś odejście od rutyny. Mieszkała w San Francisco wraz z Omidem i ich kotem. Ogólnie historia Christy i Omida będzie strasznie podobna, także wybaczcie mi za te powtórzenia. Kiedy cała epidemia się zaczynała, byli w kinie na filmie All American Road Trip. Jej rodzice trenowali kung fu oraz bardzo interesowali się tą tematyką filmów. Kiedy epidemia trwała, pojechali na weekend do Vegas. Christa nigdy nie poznała najważniejszych osób z grupy Lee Everetta, mianowicie Carly, Daga, Glena, Kachi, Daka, Lily czy Larry'ego. Była jedną z czterech osób, która była w ciąży, pozostałe osoby to Jane, Rebecca i Anna Korea. Nie wiemy, co się stało z jej dzieckiem, ale prawdopodobnie Christa poroniła. Jest jedną z czterech osób z grupy, której status jest nieznany. Pozostałe trzy to Glenn, Lily oraz Molly. Christa była osobą, z którą Clementine spędziła najwięcej czasu, a mianowicie 20 miesięcy. Kiedy wracała z Omidem z Vegas, miała wypadek i musieli spać na deszczu i właśnie wtedy grupa Lee znalazła ich na moście. A co było później chyba już wiemy, także dzięki za uwagę, piszcie w komentarzach swoje nowe postacie do następnych odcinków i także pamiętajcie, że każdy like i sub mega motywuje i pomaga w rozwoju nasz kanał. Także dzięki bardzo i widzimy się już później. Na razie, cześć, pa pa!